Szczęść Boże. I jestem ksiądz Andrzej Galant, pracuję od czterech lat w Chojnie i chciałbym Wam opowiedzieć o swoim powołaniu kapłańskim. Myślę, że można byłoby długo na ten temat mówić. Przede wszystkim tak, chciałbym zacząć od tego, że moją podstawówką była podstawówka numer osiemnaście w Szczecinie. Mieszkałem przez piętnaście lat na Komuny Paryskiej, także bardzo miło tamte rejony wspominam. Zresztą waszego osiedla jeszcze nie było, bo tam były ogródki działkowe. Na zakończenie swojej podstawówki, aha, powiem jeszcze tego tyle, że całe moje życie to było, był sport. Też trenowałem w Stali Stocznia. Kiedyś to było dawno, dawno temu, lata siedemdziesiąte, to dla młodych ludzi to rzeczywiście kawał wstecz czasu. I gdy poszedłem do technikum, przeprowadziliśmy się wraz z rodzicami, z dwoma siostrami do, na Słoneczne i stamtąd dojeżdżałem do technikum budowy okrętów. Całe moje życie było przy parafii, przy kościele. Moją pierwszą parafią była Matka Boża Ostrobramska. Tam byłem ministrantem od siódmego roku życia, bo wraz ze starszą o dwa lata siostrą poszedłem do pierwszej Komunii Świętej i dlatego w wieku siedmiu lat mogłem zostać ministrantem. Gdy skończyłem szkołę podstawową, wtedy jeszcze nie było gimnazjum, poszedłem do technikum i już na Słonecznym byliśmy przy parafii księży Chrystusowców i tam spotkałem swojego imiennika, również ksiądz Andrzej Galant. Też dziwiłem się, ale właśnie on był moim katechetą, także dość dużo wyjazdów i on za- założył oazę Ruch Światło Życie. Wstąpiłem do tej, do tej wspólnoty, do tej grupy młodzieży. Było oczywiście dużo śpiewu, dużo rozmów, dużo wyjazdów, też modlitwa i oczywiście od razu zostałem też lektorem. Przez kilka lat byłem no, w parafii prowadzonej przez księży Chrystusowców. Gdy na, na Słonecznym się rozłączyło, Chrystusowcy zostali na Bukowym, Słoneczne, nowa parafia powstała. Przeszedłem na nową swoją parafię i tam była potrzeba zostania organistą, także też się włączyłem w związku z tym, że kiedyś tam jako mały chłopiec grałem na akordeonie, to znałem nuty i troszeczkę znałem się na muzyce, zacząłem grać troszeczkę na organach, chodziłem na kurs organistowski i zostałem organistą. Także moje całe życie gdzieś tam przeplatało się przy okazji tej, tej wspólnoty parafialnej.
Byłem w technikum budowy okrętów i myślę, że chłopacy w technikum nie zdziwili się bardzo, że zostałem księdzem, że poszedłem do seminarium, dlatego że od samego początku wiedzieli, że jestem organistą, że jestem lektorem, że jestem blisko kościoła. Także wcale się nie zdziwili tym, że poszedłem akurat do seminarium. I w moim kapłaństwie bardzo mi się to przydaje, że gdzieś tam cały czas była muzyka, bo troszeczkę byłem organistą, troszeczkę byłem akordeonistą, później jako młodzież oazowa zacząłem grać na gitarze, także to wszystko gdzieś tam pomału też wykorzystywałem jako ksiądz. I też sport był, i piłka siatkowa, i piłka nożna, i tenis stołowy. Dość dużo też jako turystycznie się udzielałem, bo jeździłem po całej Polsce. Kiedyś to były takie czasy, że nie można było gdzieś na zachód wyjeżdżać, dlatego też jeździłem dość dużo po Polsce. I to mi się teraz przydaje niesamowicie w mojej pracy kapłańskiej, szczególnie w pracy z młodzieżą, bo całe moje życie praktycznie poświęciłem pracy z młodzieżą. I się dobrze z nimi dogaduję i teraz na przykład tutaj na parafii od kilku lat, jak jestem proboszczem, to i też kilkunaście os- osób uczę grać na gitarze i kilka osób młodzieży uczę grać na organach. To jest te, to są oni moi, moimi organistami tutaj są. Mam też młodzież oazową, też z nimi dość dużo jeżdżę i gramy raz w tygodniu w piłkę nożną z chłopakami, raz w tygodniu w piłkę siatkową z mieszaną młodzieżą. I mamy swój zespół muzyczny, mamy scholę dziecięcą, także to wszystko gdzieś, czego doświadczyłem, czego nauczyłem się w życiu kiedyś jako młody chłopak, w podstawówce, w szkole średniej. Później też y, poszerzałem to oczywiście cały czas jako seminarzysta, jako kleryk. Teraz mi się niesamowicie przydaje w moim życiu kapłańskim. Jeżeli chodzi o moje całe życie kapłańskie, to najpierw jeszcze w seminarium przez pięć lat pracowałem z dziećmi w domu dziecka i tu zauważyłem właśnie, że gdy do nich wychodzę ze sportem, z muzyką, z różnego rodzaju ciekawymi propozycjami na wyjazd, to oni też niesamowicie się otwierają na to. I muszę Wam powiedzieć, że z dziećmi z domów dziecka, gdzie jest przecież dość trudna, trudne środowisko, trudna młodzież, jeździliśmy na Sylwestra i do Zakopanego, były obozy rowerowe, nawet gdzieś tam na Kaszuby jeździliśmy i czy dalej jeszcze aż za Gdańsk, za Elbląg. Także no to, to myślę, że dość ciekawe takie wydarzenia były w moim życiu kapłańskim. I później też już jako ksiądz, czy w Stargardzie Szczecińskim, czy później w innych parafiach, dość dużo to mogłem realizować. Przez osiemnaście lat jako ksiądz cały czas I no oczywiście te wszystkie sprawy też mam, a więc życie sakramentalne, uczę tego, przygotowuję dzieci do pierwszej komunii świętej, do bierzmowania, te wszystkie sprawy, które są normalnie związane z duszpasterstwem parafialnym, to wszystko realizuję, ale później poza tym te swoje chwile czasu wolnego też bardzo dużo poświęcam dzieciom i młodzieży. Dlatego też teraz kupiłem busa, o, tutaj dość daleko, bo siedemdziesiąt kilometrów mieszkamy od Szczecina, a więc też częste wyjazdy, różnego rodzaju wyjazdy z dziećmi, z młodzieżą, to jest potrzebne właśnie, żeby był na parafii busik, bo, bo dość dużo tych wyjazdów jest. Nie tak dawno byliśmy w Stargardzie Szczecińskim, nie, też byliśmy w zeszłym tygodniu w Szczecinie na warsztatach muzycznych, w parafii Świętego Kazimierza. Za dwa tygodnie znowu jedziemy do Gryfic na dwa dni. Także myślę, że to jest też taka sprawa, która, która bardzo potrzebuje takiej formy nawet też dojazdu busami. No i myślę, że to, to są te kilka tych słów, które chciałbym Wam powiedzieć, jeżeli chodzi o moje przeżycia kapłańskie, jeżeli chodzi o moje bycie blisko Jezusa Chrystusa. No, charakterystyczne jest to właśnie, że początek to był w wieku siedmiu lat i do tej pory cały czas jestem blisko Chrystusa, do tej pory cały czas jestem blisko ołtarza, bo jako, jako ministrant stanąłem w którymś tam roku swojego życia przy ołtarzu i później przez też bycie organistą, przez bycie lektorem, przez bycie odpowiedzialnym za oazę w danych parafiach jednej, drugiej, kolejnej, przez bycie też klerykiem, stałem się, stałem się księdzem i muszę Wam powiedzieć, że nigdy tego nie żałowałem i zawsze jestem szczęśliwy i zadowolony z tego wszystkiego, co Jezus Chrystus daje w moim życiu. Także życzę Wam, moi drodzy, abyście i Wy odnaleźli prawdziwą swoją drogę życiową. Może to być różna forma, ale część z Was może gdzieś tam kiedyś usłyszeć od, od Chrystusa: pójdź za mną. Szczęść Boże.